Hejo, hejo, z tej strony mister Blaszka, witam was na pierwszym odcinku z nowej kwadratowej masakry. I dzisiaj takim słowem wstępu zaczynamy przygodę na serwerze. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji i zapraszam was oczywiście na Discorda, o, link oczywiście macie w opisie, a ja tutaj nie przedłużam, nie pokazuję za dużo, zapraszam was do odcinka.
A może jakieś spotkanko integracyjne, co?
No,
Czy nie?
Mamy, mamy krzesełka, mamy krzesełka.
Ale
Mamy krzesełka.
Spotkanie górników.
O, o,
Gdzie jest spotkanie górników?
Zapraszamy na krzesełka.
Spotkanie integracyjne, jak na wycieczce szkolnej.
Dzień dobry. Jeśli ktoś by chciał jeszcze krzesło, to tutaj proszę trzy są.
dobry.
Ja tutaj również dorzucam z tyłu, więc zapraszam.
Jaki Rafaello, jaki pan Rafaello jest miły.
Czy, czy, czy mógłby ktoś postawić to krzesło bliżej, bo nie widzę was dobrze.
A więc tak.
Dobrze.
A proszę się nie bić.
Ale proszę się nie panowie, no
Proszę zejść z mojego krzesła.
Panowie, panowie.
Halo, przepraszam, ja tu siedziałem pierwszy.
No to teraz może od początku Andrzej Blaszkowic, może?
A, od początku, dobrze. To ja tu przyjechałem z dalekiej krainy, gdzie studiowałem budowlankę i też pasjonuję się w różnorakich maszynach destrukcyjnych, jak i intuicyjnych. No i, i, i buduję dużo, dużo.
Panowie, chodźcie może na inny kanał.
O.
Zapraszam.
Zapraszam, jak zapraszasz?
Proszę uważać, proszę uważać, ogórek. Ogórek idzie, uważaj!
O, pan, matko Boska!
O Jezu!
No mówiłem.
Panie Antoni.
Ja Za jedzenie.
Może tutaj mamy od razu na piwniczkę wbudowane.
Ja myślę, że to jest wspaniały pomysł.
pan, To jest wspaniały pomysł. Dobrze, to tutaj ma... ja położę podłogę.
Planowanie przestrzenne to jest pana specjalizacja, już widzę w tym momencie.
tak. A, tak.
O, widzę podłogę tutaj.
Dobrze. ja tutaj już podłogę zacznę, panowie.
Dobrze.
Dobrze. Wybudujmy pierwszy dom, bądźmy tymi zwycięzcami, jak Krzysztof Kolumb zdobył księżyc.
Budujmy
Dobrze. Panie, panie Antoni, panie, y, panie, panie y, Adriew i jeszcze tamten Rusek. Gdzie jest ten Rusek? Weźmy tego Ruska.
ja Biegnę.
Dobrze.
Ja przygotowałem piwniczkę tutaj już, tak że możemy się schronić.
O, o. Fantastic.
Zapraszam.
O, pan jest utalentowany.
Pięknie, postępowo widzę, się, się wszystko rozwija tu pięknie.
Oj, tak, tak. Ale tutaj potrzebujemy jednak naszego pierwszego, potrzebujemy logów, tak zwanych bali.
Światło. Światła potrzeba.
Panowie, potrzebna jest pomoc mi, bo, bo jednak trzeba trochę tego drewna. Ja widziałem, że pan ma tutaj siekierę.
Siekierę? A no wynalazłem siekierę kamienną.
Dobrze.
Cud technologii.
Tutaj ściąć u góry.
U góry, a ja mam problemy z wysokościami jednak trochę chyba, ale postaram się nie zawieść.
Panowie!
Pies?
Za wami, za wami!
O, gdzie?
Mam strzykawkę w ręce, czy ktoś chce
O.
Co?
przetestować?
Co?
To ja...
O! Co pan robił? Coś pan zrobił?
O!
Czemu on leży? Co mu pan dał? Co było w tej strzykawce?
Nie wiem, nie znam się, nie jestem lekarzem.
Proszę się odsunąć.
Odsuwam się, przepraszam.
Zostawmy go, idźmy stąd. Wybudujmy ten domek gdzieś indziej, wiesz?
Medyka. Dzwońcie po medyka.
Nie, ja bym się pro pozbył problemu, wiecie?
Panie Blaszkowicu, widzę, że pan tutaj styl o...
No taki...
Co, co to będzie?
powiem, To, to, mistrz, proszę, ja kiedyś pana mieszkałem w arystokrackiej rodzinie, ale kiedyś wyjeżdżaliśmy z rodziną na wieś.
Co to będzie? pan...
i tam...
Wie pan co, to jak stodoła wygląda, tak w stu procentach.
Tak, tak,
No i właśnie to mi się
latach.
stodoła wygląda, tak.
przypomniały właśnie te widoki tych wiosek, które widziałem wtedy. Z-
Ale czy nasza stodoła, którą budujemy, musi wyglądać, jakby miała sto lat? Wie pan co, ja bym...
No pierwszy budynek można powiedzieć, że zabytkowy już będzie.
Może od razu jeszcze tysiąc plus.
Dobrze, dobrze.
A pan może tak się zna na tych materiałach, to sobie niech pan sobie sam zbuduje taką ścianę.
Wie pan co, bo ja wcześniej w nowoczesnym y, budownictwie się specjalizowałem, dlatego jest to dla mnie nowe.
A pan z drewna też potrafi nowoczesne budownictwo zrobić? To proszę bardzo.
No jak ale Czy się nie da z drewna? Pan tutaj mi próbuje coś mówić, tak?
No niech pan sobie to...
Że się nie da z drewna? Da się z drewna, tylko pan tutaj jest ograniczony i pan myśli, że tylko się da takie stodoły budować.
A ja jestem ograniczony, panie, surowce są ograniczone, a nie jestem ograniczony, to od tego zacznijmy. I pan, To dobrze, dobrze, niech pan buduje te ściany, ja się znam na pańską...
Dobrze, dobrze. Nie, niech pan, niech pan sobie tutaj buduje.
Nie, nie, niech pan sobie buduje, jest, no.
naprawdę, nie. Ja tutaj się z panem jakoś... Nie, dobrze, dobrze, proszę tutaj buduj, budujmy, okej?
Budujmy.
Budujmy.
Ale proszę, bez jakichkolwiek tam problemów, jesteśmy teamem.
Już wszystko jest dobrze, już się dogadaliśmy.
Tak, już się dogadaliśmy, już jest- Już jest wszystko dobrze.
głos, Głos z nieba mówi.
Ja nie wiem, skąd ja to słyszałem, jakieś takie dziwne mam yy, odgłosy w głowie, nie wiem, Andrzej, też tak masz?
No czasem, nie, nie słyszałem, wiesz? Nie słyszałem.
Więc co, nie wiem, co pan w Rosji rozumie przez, przez procent, ale dobra. E, proponuję okienka. Proponuję okienka, tak. To jest jednak Jedno okienko w stodole pan chce zrobić.
Okienka? Okienka już mamy jedno okienko. tutaj.
Panie Blaszkowiczu.
Ale czy stodoły pan widział z oknami? Ja widziałem, że mają mało okien.
Ale panie Blaszkowiczu, to jest taka stodoła mieszkalna, więc ja bym tutaj eksperymentował.
To pan chce tu jeszcze mieszkać?
Panowie, witam z powrotem! Dobrze.
O, pan Rafael!
Panie Rafaelu, pan zobaczy, co tu się pozmieniało.
Witam.
Pan tu pan spojrzy.
O matko bosko, brak stylu kompletny! Panowie!
I to był pomysł na Blaszkowica, więc proszę.
Mój pomysł, tak? Mój pomysł.
Do pana Andriefa.
Ja proponowałem jakieś nowoczesne, ale tutaj widzę, że pan Blaszkowic tylko stodoły umie budować,
Ale-
Czy bym mógł otrzymać y, siekierę?
więc...
Właśnie oddałem Antoniemu.
Siekierę, proszę.
A wie, panowie, panowie, zróbmy sobie na początek domek, taki, żeby po prostu nas nic nie lało, wie pan, panowie.
A to co mamy z tą stodołą zrobić?
O!
Nie,
No to jest właśnie ten domek, żeby nas nic nie lało.
A potem- A potem jak już się łodkujemy, zrobimy sobie chałupę.
O!
Pan, pany,
Ja mam ten
I widzę, że pan Jorgen dobrze myśli.
zróbmy najlepszą willę na serwerze, jaka kiedykolwiek była.
Ja popieram jego myślenie.
A co pan próbował wytworzyć, panie Rafaelu?
Próbowałem wytworzyć płotki.
Płotki. Ja też, ja też mam z tym problem, nie wiem, co się stało.
Problem.
Płotki.
Czyżby-
Problem mamy.
Panowie.
Tylko mam pytanie, czy pan Jorgen może ściągnąć e, maskę pana Rafaela, bo...
Proszę ściągnąć moją mordę z pana twa... Dziękuję.
O, dziękuję, jest mi łatwiej rozpoznać.
Dobrze, panowie, y, ja mam plana, plana, tak, plana.
Pla plana?
A proszę, mów- proszę mówić.
Zróbmy, zróbmy jakieś tutaj umocnienia, barykady, O, pan tutaj zebrał, proszę w tym miejscu dać. Tu, tu, tu.
Panowie, czy panowie mają jedzenie?
O, tutaj jakiś pa, pan Zachariusz i tutaj ze starym na plecach przychodzą.
Jedzenia niestety brak. Co?
Co?
O!
To!
Ale co to
Oj!
Co tu?
się dzieje?
Panie Jurgen! Niech się pan usunie!
Co tu się dzieje? Co?
Co to za ogórki na
Co
Coś jest!
tej krainie?
się dzieje? No matko bosko!
Nie, ja mam
Przecież...
Ja przepraszam, ale w moim mieście tego nie było, więc
dosyć.
Przecież tak się
Ja mam dosyć.
panowie wiedzą, co to jest?
nie da! Tak się...
Panowie wiedzą, co to jest za stworzenie? Bo...
Nie.
To są ogórki.
Co tam się dzieje do...
Ale panie Blaszkowicu, dobrze? A tu pan...
Może pan wejść, bo się tu... Pan widzi, że tu oknami wchodzą.
Co tu się dzieje? Ktoś tu zaczął budować na naszej chałupie?
Dobrze, panowie, potrzebujemy szybko zabarykadować nasze okna, jak i szyby.
Tak? Dirtem, żeby nikt się nie dostał, a szybko można było tak zwaną ziemią. Tylko można było się wydostać.
Myślałem bardziej o e, włazach, ale mo, mo, może...
Wła...
O, to jest bardzo dobry pomysł włazy, faktycznie.
Włazy. Hmm, dobry pomysł.
Włazy. Dobrze, panowie, mi się wydaje, że...
Co to cholery jasnej?
Coś!
Jakiś...
No, co za ludzie, no!
Przyszedł tu jakiś menel i rozwalił nam tutaj dziurę, chałupę, no szok.
Chałupę! Ale...
To powinno być karalne, to powinno być zdecydowanie karalne.
Tak, po policję trzeba dzwonić.
Mamy policję?
No nie wiem. Dobrze, panowie, chyba stworzyć schody na nasze pierwsze piętro, gdzie będziemy razem mieszkać. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to będziemy razem spać w jednym łóżku, bo tak we Francji robimy. Nie wiem, jak tu w Polsce.
W jednym łóżku?
Tak, w jednym łóżku.
Co, co, co to są za w ogóle tradycje? Ja, ja nie znam Francuzów zbytnio.
No jak pan ma jakiś problem? No to...
Pan Blaszkowic tutaj z y, takiej tradycyjnej rodziny pochodzi, więc y, coś czuję, że może to być...
Ja tak, ja, ja, pro, ja pochodzę z rosyjskiej arystokracji. Mi się, ja pamiętam...
<gasps> Ziemniak! Pyrkę dostałem, pyrkę!
Ziemniak?
Patrzcie panowie,
Prykę?
Ale sko skąd?
pyrka! No tu tak se leżała, kiedy zabiłem bezwzględnego mordercę zombie.
Proszę tutaj... Może... O, co możemy z tym zrobić? Pa, wie pan co? Pan może to do piecyka? Nie, nie może pan do piecyka.
Nie, musimy to zachować. To jest nasze odno odnosienie, odnoszenie do przetrwania.
Proszę pana, tutaj nam jakaś żulernia się kojarzy, co tu się dzieje?
Panie Antoni, co pan myśli nad dachem? O tak, o.
Nad dachem. A więc tak, panowie, możemy zrobić w takim stylu magnifica la moi.
Nad dachem.
To znaczy, nie wiem, czy tak...
To pan przedstawi, dobrze? Bo nie jesteśmy chyba w temacie.
Ja myślę, ja myślę, że trzeba piętro takie skośne robić. Ja oglądałem, yy, ja oglądałem tu w Polsce, jak budują chaty i ten taki pizdryk, taki mały.
Dobrze, no tu są... Już się przyzwyczaiłem do tego, że są bardzo dziwne anomalie, więc no... Nie dziwi mnie to.
Dobrze, stwórzmy u góry.
Witam, mogę tutaj wejść?
Y, ja mam jedno
O.
Witam, witam, mogę tutaj wejść?
pytanie. O, tak,
Pukam trochę do drzwi.
Ale, ale może pan nie oknem?
proszę, proszę. Ale to nie drzwi.
Mamy tu drzwi, tu drzwi są.
To nie drzwi.
A, a, przepraszam, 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 byłem
Zapraszam drzwiami.
Proszę pana, jak to pan drzwi nie rozróżnia?
blisko. Byłem blisko, przepraszam.
O.
Panie Joachimie, ale co, pa, pa, panie, przepraszam bardzo, panie e, Bruschetto, e, jakie pan tu stwory wprowadza?
Tak, tak, tak. Właśnie ja tutaj jestem z ochrony.
O!
Ochrony pan tu, aha.
Tak, ja mam taką propozycję.
I te stwory pan Z ochrony wprowadza.
Nie, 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 nie. Ja tutaj generalnie szukam jakiegoś lokum, gdzie mógłbym zamieszkać i w zamian za to mogę was tutaj chronić.
O, to piękne.
O.
I teraz na przykład, wiecie, tutaj może ktoś na przykład przyjść, chcący was zabić, a ja go wtedy sparaliżuję.
Tak. Co pan robi?
Tak,
Panie...
No bo pan to krzywo pokładzie, nie widzi pan.
Pan ma krzywą mordę, no co
A pan może nie wyzywać od mordy, może pan też ma krzywą i pan nie wie. W ogóle panowie, patrzcie, co znalazłem. Głowę smoka.
O kurczę.
Nie ma.
No proszę pana, czy to prawdziwy smok? To Proszę tutaj postawić, będziemy mieli nasze trofeum.
Smok?
Za, za, zabiliśmy smoka. Możemy się
Ale skąd pan tego smoka tutaj przyprowadził, przepraszam, bo...
Proszę pana, to był ten.
Niepokoi mnie troszeczkę.
To, to był, proszę pana, panie Antoni, ten e, smok Zulmix, który wysadził nam połowę chałupy.
A, to takich to tępimy. Dobrze, y, gdzie są moi budowlańcy? O, jakiś pan Fabian.
Ja, pan Fabian.
Dzień dobry, halo, dzień dobry.
Nie,
Dzień dobry.
Panowie, wracam z kopalni, ledwo przeżyłem, nie polecam.
Witamy, panie Fabianie. Czemu pan ledwo przeżył? Co się tam stało? Niech pan opowiada, niech pan tutaj usiądzie sobie.
Ciemno, strasznie mokro, wybuchowo.
Ciemno wszędzie, w dupie wszędzie, tak? To słyszałem.
Ale co wy tutaj robicie?
Masakra.
Kogo to domek?
No. Pomocy, panie Ralfin?
Tutaj powstaje nieoficjalnie aktualnie gildia budowniczych.